Witam serdecznie, 16 luty, wtorek, godzina 15. Także już możemy rozpocząć następne losowanie darmowej pizzy w pizzerii Mamma Mia. Sprawdzimy, ile mamy numerków. Tutaj podejdź, zerkniemy w komputer, ile mamy już zgłoszonych numerków. Wciśniemy F5, żeby odświeżyć. I już sprawdzamy. 28. 28, tu jest numerek 29, czyli 28 numerków jest w tej chwili w naszej maszynie losującej. Wymieszamy. Wybieramy numer, karteczkę z numerkiem i jest numer 5. Brawo, numer 5. Zaraz sprawdzimy dokładnie, kto to jest. Tutaj zerkniemy tylko w komputer. Numer 5. Wciskamy komentarze i po kolei będziemy odliczać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jowita Grzywacz. Sprawdzimy, czy pani Jowita polubiła naszą stronę. Polubienia. Jest, Mamma Mia, czyli brawo, brawo, gratulacje, numerek 5, pani Jowita Grzywacz. I zapraszamy oczywiście do następnego losowania. Następne losowanie będzie na podstawie Waszych zamówień, czyli każde zamówienie, które złożycie tutaj w pizzerii, ewentualnie zamówienie telefoniczne lub przez portal pyszne.pl. Te wszystkie zamówienia również będą brały w losowaniu darmowej pizzy. Czyli w każdy wtorek losujemy numery telefonów, a w każdą niedzielę losujemy zamówienia. Dziękuję bardzo i zapraszam do losowania.